Witajcie w kolejnym opracowaniu na kanale Polski 2.0. Dzisiaj opowiem Wam o Balladzie Romantyczność autorstwa Adama Mickiewicza. Zapraszam. Czym w ogóle jest ballada? Ballada jest to gatunek synkretyczny, czyli inaczej mieszany. Nosi ona więc cechy zarówno liryki, jak i epiki, i dramatu. Z liryki ballada odziedziczyła przede wszystkim wierszowaną budowę z epiki narratora, a z dramatu dialogi i monologi. Ballady są inspirowane ludowymi legendami i podaniami. Panuje w nich nastrój grozy i tajemniczości, tworzony przede wszystkim przez duchy, zjawy, chochliki i tym podobne istoty. Co bardzo ważne, to to, że narrator w baladzie jest narratorem subiektywnym. Co to znaczy? Ano znaczy to mniej więcej tyle, że jest on wyrazicielem opinii o przedstawionej w utworze rzeczywistości. Bardzo często wygłasza on także pouczenie moralne. Ballada Romantyczność została wydana w roku 1822 w zbiorze Ballady i Romanse. Zbiór ten otwiera epokę romantyzmu. Modtem utworu Mickiewicz uczynił cytat z Szekspira. Zdaje mi się, że widzę, gdzie, przed oczyma duszy mojej. Co te słowa oznaczają? Ano, sugerują one czytelnikowi, że aby zrozumieć historię opowiedzianą w utworze, musi otworzyć coś więcej niż tylko oczy swojego ciała. Potrzebne mu są także oczy duszy. Musi więc on być otwarty na to, co metafizyczne, subiektywne i w pewien sposób irracjonalne. Tekst właściwy ballady Romantyczność rozpoczyna się słowami. Słuchaj, dzieweczko. Ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko. Przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam wkoło siebie chwytasz? Kogo wołasz? Z kim się witasz? Ona nie słucha. Cytat ten nakreśla nam świat przedstawiony utworu. Akcja dzieje się w jakimś niewielkim miasteczku w biały dzień. Młoda dziewczyna do kogoś przemawia. Najdziwniejsze jednak jest to, że nikogo koło niej nie widać. Już jednak za moment czytelnik odkrywa tajemnicę dziewczyny błądzącej po ulicach miasteczka. Tyżeś to w nocy? To ty, Jasieńku. Ach, i po śmierci kocha. Tutaj, tutaj po maleńku, czasem usłyszy macocha. I nieco dalej czytamy. I sam ty biały jak chusta, zimny, jakie zimne dłonie. Tutaj połóż, tu na łonie. Przyciśnij mnie do ust usta. Dziewczyna prosi swojego ukochanego Jasia o pieszczoty. Drugi zacytowany przeze mnie fragment był. Komentowany niezwykle negatywnie w epoce romantyzmu, uważano bowiem, że jest to nazbyt śmiała erotyka. Sytuacja dziejąca się w niewielkim miasteczku jest komentowana przez innych bohaterów. Pierwszym komentatorem jest prosty lud, który wierzy dziewczynie. Prosty lud ufa w to, że ma ona możliwość rozmawiania ze swoim ukochanym, ponieważ kochali się oni za życia. Mówcie pacierze, tu jego dusza być musi. Ja się być musi przy swej karusi. On ją kochał za żywota. Innym komentatorem przedstawionej sytuacji jest starzec. Starzec zupełnie nie ufa w całą tą sytuację, nie dowierza, że dziewczyna może kogokolwiek widzieć. Wypowiada on następujące słowa. Ufajcie memu oku i szkiełku. Nic tu nie widzę dokoła. I nieco dalej. Dziewczyna duby smalone bredzi, a gmin rozumowi bluźni. Słowami tymi starzec zarzuca naiwność prostemu ludowi i szaleństwo młodej dziewczynie. Reprezentowane przez niego poglądy są poglądami epoki oświecenia. Starzec jest reprezentantem racjonalizmu i empiryzmu, a więc ufa tylko w to, co może poznać rozumem albo to, czego może doświadczyć swoimi zmysłami. W postaci starca zwykło się zauważać Jana Śniadeckiego. Co ciekawe, Jan Śniadecki był kiedyś profesorem Adama Mickiewicza. Ich drogi jednak się rozeszły i, jak widać, Adam Mickiewicz krytykował poglądy swojego mistrza. Ostatnim komentatorem sytuacji dziejącej się w miasteczku jest sam narrator, utożsamiany w utworze z Adamem Mickiewiczem. Uważa on, że czucie i wiara są ważniejsze niż mędrca, szkiełko i oko. Jest on więc zwolennikiem metafizyki. I racjonalizmu, i subiektywizmu. Pod koniec utworu wyraża on pouczenie. Miej serce i patrzaj w serce. Słowa te są zachętą do tego, aby rzeczywistość oceniać przez pryzmat uczuć, nie przez pryzmat racjonalnych spostrzeżeń, nie przez pryzmat empirycznych doświadczeń. Podsumowując, balada romantyczność jest utworem programowym romantyków. Mickiewicz zaznaczył w niej, że to, co subiektywne, irracjonalne i metafizyczne, jest ważniejsze niż to, co racjonalne, obiektywne i empiryczne, a więc możliwe do poznania zmysłowego. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam także na facebookowy profil Polski 2.0, gdzie możecie znaleźć notatki do omawianych zagadnień. Jeśli podobało Wam się opracowanie, zapraszam do subskrybowania kanału. Do zobaczenia!